Będąc w Lublinie, poza regionalnymi daniami spróbowaliśmy też kuchni azjatyckiej. Nasz wybór padł na Złotego Smoka mieszczącego się przy ulicy Wolskiej. Zachęciły nas pozytywne opinie. Wybraliśmy rosół, sajgonki, kurczaka Złoty Smok i żeberka Złoty Smok. Rosół z makaronem i kurczakiem kosztował 19 zł. Był bardzo aromatyczny, ostry, czuć było chili i czosnek. Był też lekko słodkawy, z dużą ilością kurczaka i makaronu ryżowego. Żeberka Złoty Smok również były ostre, porcja duża, sporo mięsa i warzyw, w tym fasolka, kukurydza, marchewka i kiełki. Do tego ryż i surówka w zestawie za 29 zł. Kolejną pozycją były sajgonki. Wybraliśmy zestaw z makaronem sojowym i surówką za 18 zł oraz z frytkami i surówką za 21. To były najlepsze sajgonki, jakie jedliśmy. Przyjemnie chrupiące, z bardzo smacznym nadzieniem. Ostatnia pozycja to kurczak Złoty Smok. Połączenie panierowanego kurczaka z warzywami było strzałem w dziesiątkę. Kurczak był mniej ostry niż żeberka. Na plus zasługuje smak i duża ilość mięsa. Tak nam smakowało, że po kilku dniach wróciliśmy do Złotego Smoka. Dajemy zasłużone 10 na 10 za smak i duże porcje. To, czego nie zjedliśmy, wzięliśmy na wynos. Plus również za sosy, które były dostępne w dwóch wersjach. Przy kolejnej wizycie w Lublinie z pewnością znowu odwiedzimy Złotego Smoka. A jeśli chcecie więcej testów kuchni azjatyckiej, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Będzie nam bardzo miło.